Dziś mam zaszczyt gościć słowiańską wędrowniczkę, kobietę, która zamieniła plecak w swój dom i nieustannie wyrusza na szlaki w poszukiwaniu przygód. Porozmawiamy o tym, jak bezpiecznie podróżować i czerpać z tego jak najwięcej radości. Witam Cię serdecznie, Joasiu.
Ja Ciebie też witam i witam wszystkich, co będą oglądali.
Jak wygląda Twój sposób na organizowanie podróży, spontaniczność czy szczegółowy plan?
Oj, to jest trudne pytanie. Zależy, gdzie chcę podróżować. Jeżeli to są jakieś bliskie okolice, czy Polska, to zazwyczaj jest to spontaniczny wyjazd. Jak się nagle okazuje, że w pracy mam 2-3 dni wolnego, no to po prostu pakuję się i jadę. Natomiast takie zagraniczne wyjazdy, tak jak, nie wiem, w ostatnim czasie Albania czy niebawem Włochy, no to są jednak bardziej zorganizowane wyjazdy, no bo trzeba jednak kupić tanie bilety, trzeba zorganizować jakiś nocleg albo wziąć namiot. No jest to troszeczkę już bardziej skomplikowane i żeby to było bezpieczne i żebym wiedziała, jak w takim kraju jest, no to jednak muszę się do tego trochę przygotować, bo wszystkich krajów na świecie nie znam, także nie jest to <laughs> też takie proste, jakby to było, jakbyśmy jechali w Polskę.
Asiu, już drugi raz u mnie gościsz na kanale, więc tylko przypomnijmy, skąd ta nazwa Słowiańska Wędrowniczka?
Tak. <laughs> Skąd ta nazwa? No wędrowniczka, dlatego że ja zawsze wędrowałam i zawsze, zawsze mnie nosiło. Każdy wolny czas spędzałam gdzieś w terenie, więc stąd była ta wędrowniczka. Słowiańska, ponieważ moim nieodzownym wizerunkowym akcentem był warkocz. No bo wiadomo, w podróży najłatwiej spleść sobie włosy w warkoczyk, no i podróżować.
Tak.
No i stąd się wzięła słowiańska, bo jednak słowiańską, polską krew mam. No i do tego doszła wędrowniczka i tak zostało. Także na wszystkich zdjęciach zazwyczaj w tym warkoczu, no nie w takim rozplecionym włosiu, możecie mnie <laughs> zobaczyć.
Albo jeszcze, Joasiu, musisz sobie zrobić dwa warkocze jak Pipi. <laughs>
Tak, tak. <laughs> Jest to też jakiś pomysł. Może w najbliższym czasie. <laughs>
A jakie miejsca najbardziej zapadły Ci w pamięć i dlaczego?
Jakie miejsca? <clears throat> Oj, to jest bardzo ciężkie pytanie, ale na pewno przepiękne parki narodowe w Azerbejdżanie, gdzie miałam okazję być z kolegą. Podróżowaliśmy od parku do parku, oglądając zwierzęta. Ja na szczęście znam język rosyjski, więc byłam w stanie się tam porozumieć z lokalnymi ludźmi, którzy no niestety po angielsku nie mówią.
Więc byłam w stanie się dogadać i jakimś sposobem wejść praktycznie do każdego parku narodowego. Oglądałam gazele, bawoły, nawet orłosępy były, także było to przecudowne miejsce. To takie z bardziej przyrodniczych rzeczy. A tak, no jeszcze drugim takim też trochę przyrodniczym akcentem w moim życiu było, jak pojechałam z koleżanką na stopa po Norwegii. Totalnie jeszcze wtedy jako bardzo młoda osoba nie wiedziałam, z czym się jedzą lokalne zwierzęta i że jeżeli mamy miękki mech, to nie znaczy, że to jest dobre miejsce na namiot. <laughs> I rozłożyłyśmy z Martą namioty na chrobotku reniferowym, co się okazało, że w nocy miałyśmy wokół namiotu 20 reniferów, które po prostu leżały przed namiotem, obok namiotu. Jeden nawet nas nie zauważył i wpadł nam w namiot w samym środku nocy, więc to było takie, no to było takie ciekawe wydarzenie. No, a tak więcej to nie wiem. <laughs> Każda przygoda niesie, każda podróż niesie jakieś wiele różnych przygód ciekawych.
<laughs>
Jednych bardziej, drugich mniej, więc o każdej mogłabym coś na pewno powiedzieć.
Taka bajka była, przygód kilka, wróbla ćwirka.
Była. Była. No, wróbelki to są takie ptaszki, które lubią sobie popodróżować. <laughs>
Może byłaś w tamtym wcieleniu wróbelkiem?
Jest taka szansa.
<laughs>
Jest taka szansa, tym bardziej, że teraz coraz więcej z tymi wróbelkami mam wspólnego, także coś w tym jest chyba.
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego? Dużo pomagam ornitologom przy jakichś różnych pracach ornitologicznych. Też biorę udział w obozach ornitologicznych, gdzie zajmuję się obrączkowaniem ptaków. No i prowadzę różne szkolenia dotyczące ochrony przyrody w ostatnim czasie. Pływam też kajakiem, oglądając przyrodę tutaj Doliny Środkowej Wisły, ponieważ ja mieszkam na Mazowszu. Także ta przyroda i te ptaszki, no coraz więcej ich jest wokół mnie. Ale też trzeba zawsze robić tak, żeby było bezpiecznie i dla mnie, i dla innych na tej wodzie.
A przejdźmy do bezpiecznego podróżowania, bo to jest naszym głównym tematem. Jakie są Twoje złote zasady bezpiecznego podróżowania w pojedynkę?
Pierwsza, najważniejsza zasada to dobrze się przygotować. Spróbować się dowiedzieć jak najwięcej o kraju, do którego jedziemy, ponieważ no, kultury są różne, religie na świecie są różne i ludzie też są bardzo różni. I w momencie, kiedy my gdzieś wyjeżdżamy, to my jedziemy do tych ludzi w gości. Więc skoro jedziemy w gości, to powinniśmy zachować się tak, żeby im gdzieś tam nie wiem jak to nazwać, no nie to, że nie szkodzić, tylko żeby nie wpływać na ich życie i funkcjonowanie, że bardziej taką uniwersalną osobą w tym wszystkim.
Jesteśmy gośćmi, to się zachowujmy jak goście.
Dokładnie. Więc jeżeli jadę do muzułmańskiego kraju, no to wiadomo, że muszę się dostosować, nie mogę chodzić porozbierana i tak dalej, no bo to jakby jest, to nie jest okej wobec tych ludzi. Więc to jest najważniejsza rzecz, którą trzeba zrobić. Trzeba się bardzo dobrze przygotować, trzeba poznać ten kraj, dowiedzieć się jak najwięcej a propos tych ludzi, którzy tam żyją, jakie oni mają zwyczaje, jakie mają obchody, jak to wszystko wygląda i później te wszystkie rzeczy przełożyć jakby na siebie. Czyli zachowywać się w takim kraju tak, jakbyśmy po prostu przyjechali tam w gości i z tymi ludźmi próbowali gdzieś tam żyć i funkcjonować. To jest pierwsza najważniejsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że oczywiście musimy się dowiedzieć, gdzie są te niebezpieczne dla nas miejsca. No bo wiadomo, tak jak kiedyś w Warszawie była ta Praga, na którą się nie jeździło, bo można było oberwać, tak jak się jedzie za granicę, no to też są takie miejsca i jak dobrze człowiek poszuka, to się dowie, gdzie są takie mniej przyjazne tereny, gdzie są bardziej przyjazne tereny. Natomiast ja w życiu nie wiem, czy miałam takie nieprzyjemne sytuacje. Najbardziej nieprzyjemne sytuacje to miałam w krajach europejskich, nie wiem, w Londynie, w Rzymie i w tego typu krajach, natomiast nigdy nic mi się złego nie wydarzyło, czy to w Maroko, czy w Azerbejdżanie, czy w Gruzji. No tam nigdy nie miałam takich sytuacji, które by w jakikolwiek sposób powodowały to, że czułam się zagrożona wobec tych osób, tudzież, nie wiem, tych zwierząt, które tam są i tak dalej.
Ja kiedyś pamiętam, jak zawsze w latach 90. to zawsze w głównych mediach podawali, że zawsze w Ameryce najniebezpieczniejsza dzielnica to jest Brooklyn.
A tak, przecież wszystkie gangsterskie filmy
No.
zawsze się opierały o Brooklyn, tak. Tak, no tak, <laughs> wiadomo, oczywiście.
Jakie rady masz dla kobiet podróżujących solo?
Oj, to jest <laughs> ciężkie pytanie, bo każda kobieta jest inna i każda kobieta też te zagrożenia widzi troszeczkę inaczej. Ja jestem osobą, która dość często wychodzi ze swojej strefy komfortu, więc mi jest troszeczkę łatwiej się zaadoptować do danego terenu, do danych ludzi. Natomiast wiem, że niektóre kobiety no niestety tak nie mają. Jeżeli ktoś chciałby zacząć takie podróżowanie, to najlepiej na początku spróbować z kimś, żeby taki kraj poznać, a później jechać samemu. Natomiast jak już ktoś jakaś dziewczyna chciałaby spróbować solo, no to tak jak wspomniałam, polecam poczytać, dowiedzieć się, jaki stosunek mężczyźni mają do kobiet w takim kraju. No bo pojechanie do Włoch czy do jakiegoś kraju europejskiego, no to no myślę, że to nie mała szansa, że coś się tutaj wydarzy. Natomiast no, samotna kobieta w kraju arabskim, tudzież muzułmańskim, no to już jest takie dużo większe ryzyko niestety.
Słyszałaś w 2017 roku, Polka poleciała, Magdalena Żuk, do Egiptu i mówią, że niby została zamordowana.
Tak, tak, słyszałam. No, w takich sytuacji, no niestety, niestety, no jakby one są i będą. Ciężko, naprawdę ciężko poradzić. Natomiast ja uważam, że czy za granicą, czy tutaj w Polsce, no niestety, ale wygląda to trochę tak samo. Jak ja podróżowałam dużo z namiotem, to powiem Ci szczerze, najbardziej się bałam rozbijać namiot w Polsce. Nigdy nie miałam nieprzyjemności za granicą. Nawet jeżeli ktoś, rozbiłam gdzieś namiot i byłam gdzieś w jakimś terenie, gdzie byli lokalni ludzie blisko, to nigdy nie spotkałam się z czymś nieprzyjemnym. Natomiast w Polsce miałam takie sytuacje, chociażby jak wybuchła pandemia, no to był jedyny sposób, to było podróżowanie na stopa i rozbijanie namiotu. No to miałam takie sytuacje, że jakieś gagatki kręciły się wokół namiotu i zaczepiały i próbowały robić różne rzeczy, więc jakby no, nie można też tak szufladkować tego, że za granicą nam coś się wydarzy, a tu w Polsce będzie super, bo niestety no, świat jest jaki jest i to jest, no nie jest łatwe.
A jak zabezpieczasz swoje rzeczy podczas podróży?
Jak zabezpieczam? Przede wszystkim te najcenniejsze, czyli dowód, portfel, w sensie pieniądze, telefon mam zawsze przy sobie. Można kupić takie cieniutkie nerki, które można sobie włożyć pod bluzę. No i tam sobie trzymam te najważniejsze rzeczy, bez których w razie czego nie będę w stanie wrócić do Polski. To jest taka najważniejsza rzecz.
Możesz wymienić jakie?
Raczej
Czy masz rzeczy?
No to jest przede wszystkim telefon, przede wszystkim paszport albo dowód, pieniądze, karty bankowe, tak? Staram się też je mieć jakoś tak rozłożone, żeby nie były wszystkie w jednym miejscu, aczkolwiek no jeżeli mamy to już wszystko pod ubraniami, no to szansa, że ktoś nam to zabierze, jest prawie żadna. Gorzej jest z plecakami, z torbami, z tego typu rzeczami. Natomiast jeżeli nie jadę pod namiot, a jadę tak, że mieszkam gdzieś w jakimś domu, nie wiem, hotelu, tego typu miejscu, to staram się jednak mimo wszystko mieć te rzeczy podzielone, że nie wiem, paszport biorę ze sobą, a dowód zostawię w plecaku w hotelu, żeby w razie czego mieć jakąś tam alternatywę. Też w miastach, jak jestem, to staram się ten większy bagaż zostawić w jakiejś skrytce bagażowej, albo jakiś czas temu odkryłam tą taką aplikację Luggage Storage, czyli płacisz 5 euro, bo w większości to jest 5 euro i zostawiasz w jakimś miejscu swój bagaż, to zazwyczaj jest jakiś hotel taki bardziej premium albo jakaś kawiarnia bardziej premium. I tam też mam ubezpieczenie, że jeżeli coś by się wydarzyło, to no to jakby oni pokrywają tam odszkodowanie i tak dalej. Więc szansa, że ktoś w takim miejscu coś zrobi złego z moimi rzeczami, jest no mała, no bo jakby dla nich za duże są konsekwencje. Wiadomo, gorzej jest, jeżeli po prostu się pójdzie w jakiejś przechowalni bagażu, zostawi rzeczy, no wtedy może być różnie. Natomiast no, najważniejsze dzielić te rzeczy jakoś tak mądrze. <laughs>
A jakie są niezbędne elementy Twojego ekwipunku?
Jakie są niezbędne elementy? No to wiadomo, dokumenty, pieniądze, no to wiadomo, to każdy musi mieć. A tak naprawdę poza <laughs> bielizna na zmiany i szczoteczka do zębów. Czy coś więcej? No wszystko, co więcej wezmę, no to są już takie rzeczy, które albo się przydadzą, albo się nie przydadzą, ale no zawsze, zawsze mam bieliznę na <laughs> zmianę i zawsze mam tą szczoteczkę do zębów i pastę, bo no bez tego będzie jednak ciężko. No i oczywiście z faktu, że ja zajmuję się fotografią, to mam jeszcze aparat fotograficzny. No ale to są takie rzeczy, które pierwsze lądują w torbie.
A jak radzisz sobie z ograniczoną ilością rzeczy w plecaku?
Ojej, no to jest, wiesz co, ja już się nauczyłam się tak pakować, że jestem w stanie pojechać na 2 tygodnie do Maroko z małym podręcznym plecakiem i wsiąść do taniej linii, więc no, jeżeli tylko nie chcę, nie wiem, snorkować na morzu, czy nie wiem, chodzić na wspinaczki w górach, to jestem w stanie się zmieścić w ten taki malutki plecak, który jest za darmo, także Także to są chyba lata praktyki. <laughs>
A jakie aplikacje lub narzędzia pomagają Ci w podróży?
Mhm. Tak, aplikacje. No to zawsze mam to luggage storage, żeby ewentualnie zostawić gdzieś bagaż. Zawsze mam jakieś mapy typu Maps.me albo mapy CZ, gdzie mam pobrane wcześniej wszystko, żeby wiedzieć, no, gdzie się przemieszczać, jakbym nie miała internetu, tudzież telefonu lokalnego. No to to są takie najważniejsze. Mimo wszystko, jeżeli podróżuję solo gdzieś w krajach, no takich, nie wiem, jestem w Afryce czy w Azji, mam włączone zabezpieczenie rodzicielskie i mam włączoną lokalizację, którą zazwyczaj dostaje moja mama albo ktoś z rodziny, kto wie, gdzie ja jestem i wie w razie, gdyby się coś wydarzyło, gdzie mam mnie szukać. Wiadomo, oczywiście to jest kilka tysięcy kilometrów, no ale jakby komfort jest sporo większy, więc zawsze mam taką aplikację do lokalizacji. A tak poza, nie wiem, czy coś jeszcze jest takiego ważnego.
Joasiu, a jak działa taka aplikacja Love Story?
Luggage Storage działa tak, że ja sobie wchodzę w tą aplikację, wchodzę sobie, tam są mapy, zaznaczam sobie rejon, w którym będę i na mapie masz zaznaczone bardzo dużo pinesek, wybierasz sobie pineskę i wtedy ci się pojawia ci się miejsce, gdzie możesz sobie zostawić swoje bagaże. Zazwyczaj opłata jest za cały dzień. Ona oscyluje około 5 euro, wcześniej to było równe 5 euro, teraz widziałam, że to czasami nawet za 2-3 euro jesteś w stanie gdzieś taki bagaż zostawić. No i często są to takie hotele jak, nie wiem, Hilton, Marriott i tak dalej i po prostu zostawiasz swój bagaż opisany u nich no w tej takiej przechowalni bagażu hotelowej, którą mają.
A jak wybierasz trasy swoich podróży?
<laughs> Kiedyś trasy podróży wybierałam tak, że po prostu otwierałam przewodnik, zaznaczałam najładniejsze miejsca i po prostu je zwiedzałam. Teraz z faktu, że moje priorytety się trochę pozmieniały i głównym priorytetem jest przyroda, no to pierwsze, co robię, to sprawdzam, jakie zwierzęta, jakie ptaki są w danym kraju. Później namierzam te miejsca, gdzie je można znaleźć. Zazwyczaj to są właśnie jakieś parki narodowe, jakieś takie, nie wiem, bagna, rzeki, tego typu miejsca.
No i wrzucam sobie na takie Maps.me te wszystkie pineski, a później sobie planuję, jak to zrobić, jak tam dojechać, czy trzeba gdzieś na stopa, czy może bus tam jedzie. No i sobie zaznaczam te wszystkie miejsca i sobie próbuję zaplanować tak, żeby mimo wszystko większość tych miejsc, które sobie zaznaczyłam, odwiedzić.
A czy masz swoje ulubione miejsca na samotne wędrówki?
Na samotne wędrówki. Na pewno uwielbiam Włochy, gdzie na samotne wędrówki no, łączę chodzenie po górach z via ferratami, podziwianiem widoków, więc na pewno to są Włochy. Z takich samotnych. Takich miejsc, do których wracam, to chyba nie jest za dużo, wiesz? To jest bardziej tak, że ja chcę coraz więcej, coraz więcej, coraz dalej i no ciężko, ciężko odpowiedzieć na to pytanie.
W miarę jedzenia rośnie apetyt.
Tak, dokładnie, tak to wygląda.
A jak radzisz sobie w trudnych warunkach pogodowych lub terenowych?
Jak to się mówi, nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania.
<laughs>
Także zawsze mam jakąś kurtkę przeciwdeszczową. Ogólnie staram się, żeby moje ubrania, które zabieram w teren, były takie, co po pierwsze szybko wyschną, po drugie mimo wszystko będą gdzieś tam w znacznym stopniu wodoodporne. No, miałam taką sytuację, że byłam w Norwegii na stopa i cały dzień lało i musiałam cały dzień spędzić w namiocie 2 metry na półtora i po prostu spędziłam tam półtorej doby. Więc takie sytuacje się zdarzają, no one są nieuniknione, ale no jeżeli jesteśmy w mieście, no to wtedy możemy skorzystać z innych atrakcji, możemy pójść do muzeum, do galerii, napić się kawy w kawiarni, także nie ma złych warunków. <laughs>
Są tylko złe ubrania. <laughs>
Dokładnie.
A jakie największe lekcje wyciągnęłaś z podróży?
Jakie największe, wiesz co?
Podróże kształcą.
Podróże kształcą.
To
Podróże kształcą. Na pewno poznałam bardzo dużo kultur, bardziej stałam się otwarta na świat, no bo jednak poznajesz tych ludzi. Okazuje się, że nie każdy jest taki sam, bo gdzie nie pojedziesz, to ludzie są totalnie, totalnie inni niż ty. Więc na pewno mam dużo więcej pokory do świata, do życia.
Też dużo, no jakby podróżując, poznajesz, że jest bardzo dużo ludzi, którzy niestety no, żyją dużo gorzej, mają dużo gorzej, a i tak są szczęśliwi, więc gdzieś tam trochę inaczej już patrzysz na siebie i na świat. No, to są ciężkie tematy. <laughs>
A co powiedziałabyś osobom, które marzą o podróżach albo boją się wyruszyć w świat?
Co bym powiedziała? <laughs> Dla chcącego nic trudnego. Wiem, że dużo ludzi boi się podróżować samemu, więc może warto na samym początku, nie wiem, namówić brata, może mamę i po prostu ruszyć. Bilety są naprawdę tanie. Nawet dzisiaj rano sprawdzałam, samoloty do Włoch są po 70-80 zł w tej chwili. Także może warto po prostu wybrać sobie jakiś bezpieczny kierunek, taki bardzo komfortowy i bardziej zbliżony do tego naszego kraju. No i po prostu spróbować, bo jak ktoś nie spróbuje, no to się nie dowie, czy tak naprawdę mu się to podoba i czy to jest to, co chciałby robić w życiu.
Ty, Joasiu, ostatnio na moim wywiadzie wspominałaś, że podróżujesz też z mamą, tak?
Tak, bardzo często zabieram mamę w różne podróże.
Jakie masz plany na kolejne wyprawy?
Jakie mam plany? Po pierwsze lecę właśnie do Włoch. Lecę do Włoch i najprawdopodobniej wyląduję na wyspie Pantelleria, gdzie już kiedyś byłam, więc tam spędzę 2 albo nawet 3 tygodnie niebawem. Natomiast w ostatnim czasie dużo mojego czasu pochłania jednak tutaj najbliższe okolice, ponieważ no zostałam instruktorem kajakarskim i przewodnikiem kajakarskim, więc jakby, o dziękuję, więc jakby ta Wisła i tutaj na okoliczne rzeki stały się moim drugim domem i już w najbliższy weekend znowu mimo mrozów na 2 dni ląduję na Wiśle, gdzie będę miała kilka osób, z którymi będziemy pływać, będziemy oglądać ptaki, opowiadać o Dolinie Środkowej Wisły.
Gratuluję. <laughs>
Także poza tymi podróżami takimi właśnie dalszymi, typu te Włochy, no to w najbliższym czasie czeka mnie bardzo dużo takich tutaj bardziej lokalnych wypadów. Na pewno z namiotem, najprawdopodobniej z kajakiem. Także tak, takie moje plany na najbliższy czas. <laughs>
A co byś chciała na koniec dodać?
Co bym chciała na koniec dodać?
Życzę wszystkim, żeby mieli trochę odwagi i żeby spróbowali rzeczy, które są troszeczkę poza granicami ich komfortu, bo może się okaże, że ta strefa komfortu się troszeczkę przesunie i będą naprawdę szczęśliwymi ludźmi z tego powodu, że robią bardzo fajne rzeczy, które ich rozwijają.
Pochwal się swoimi zdjęciami, które masz za sobą.
A tutaj to wszystko są zdjęcia, które ja zrobiłam na jakichś różnych moich podróżach. To jest kaszalot, który jest na Morzu Jońskim. Delfiny są z Oceanu Atlantyckiego. Co ja tu jeszcze mam? Z Azerbejdżanu. Tak, to jest bawoł wodny. To jest z Azerbejdżanu. Mam tutaj pelikana, on jest bodajże z Czarnogóry, gdzie pływaliśmy po takim jeziorze z pelikanami. Co tam jeszcze mam? A, mam jeszcze jakiegoś filoskopa. Nie wiem do końca, co to za ptaszek, bo nie próbowałam dochodzić nawet, który tutaj jest. A na górze jest szpak i jest gęś i to są już zdjęcia zrobione w Polsce.
Nakrycie na tapczanie też masz z sarenki.
Tak, to jakieś takie, tak. To chyba w ogóle miała być ta bajka Disneya w Bambi, wiesz? Tak mi się wydaje, ale bardzo ładne.
Tak, widzę.
Mały Bambi i sarenka. <laughs>
Dziękuję ci, Joasiu.
Dziękuję Ci ślicznie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia.